Drodzy siostry i bracia, dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak Jezus, czyli Bóg człowiek, rozmawia z Bogiem Ojcem. I w tej rozmowie nie prosi Boga, by ochronił go, ustrzegł przed śmiercią. W tej rozmowie On uwielbia Boga Ojca za wielkie rzeczy. Jak słyszeliśmy, sam przez Boga głosem z nieba zostaje uwielbiony. Ta piąta niedziela Wielkiego Postu i ten dialog Jezusa ze swoim Ojcem, dialog z Grekami oraz Żydami, którzy przyszli na święto Paschy do Jerozolimy, podprowadza nas, drodzy, pod te najważniejsze wydarzenia związane z naszym zbawieniem. Ta Ewangelia zapowiada śmierć Jezusa. Mówi, że Jezus jest jak ziarno, które wpadłszy w ziemię musi obumrzeć i w ten sposób przyniesie nam nowe życie, nową perspektywę. W ogóle cały Wielki Post odkrywa i przypomina nam, jak Bóg od samego początku, od tego pierwszego grzechu z raju, chce człowieka zbawić i uwolnić od szatana, od zła, od śmierci, od egoizmu, od zatracenia. To dlatego Ojciec posłał swego Syna, który będąc Bogiem, stał się człowiekiem, upodobnił się do nas we wszystkim oprócz grzechu. I teraz ten Bóg człowiek bierze na siebie wszystkie konsekwencje ludzkich grzechów, daje się pokonać ludzkiej podłości i śmierci, by poprzez zmartwychwstanie zwyciężyć grzech, śmierć i szatana. To zrobił raz jeden historycznie, a teraz to dokonuje się mistycznie. Dokonuje się to na ołtarzu w czasie sprawowania mszy świętej, w czasie Eucharystii. Tak, drodzy, to tutaj, to właśnie teraz, w tym miejscu i w tym czasie na mszy świętej możemy doświadczyć prawdziwych owoców zbawczej męki, śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa. Musimy tylko najpierw obrzydzić swój grzech, wyrzec się tego grzechu, znienawidzieć go. Po co? Po to, żeby ten grzech, nasz grzech, mój grzech, żeby on znalazł się tu na ołtarzu. Bo dopiero wtedy Chrystus, tak jak kiedyś na krzyżu, tak dzisiaj w tej pamiątce eucharystycznej, dopiero wtedy Chrystus prawdziwie umrze za nas na tym ołtarzu, aby dać nam nowe życie, nową szansę, nową nadzieję.
Bracia i siostry, ta piąta niedziela Wielkiego Postu rozpoczyna czas takiego bezpośredniego przygotowania do tych wydarzeń paschalnych. Po czterech tygodniach postu ukierunkowanych na nasze nawrócenie, na naszą pokutę za grzechy, od dzisiaj liturgia będzie nas prowadziła ku osobie Jezusa cierpiącego, a potem, potem zmartwychwstałego. Chodzi tutaj o rozpoznanie dokładniejsze, dogłębniejsze, byśmy my rozpoznali, kim jest Jezus, a następnie w tym osobistym dokonali tego naszego osobistego wyboru za lub przeciw Jezusowi. Już od dzisiaj w naszych kościołach zasłonięte są krzyże. Czynimy to po to, aby zatęsknić za ukrzyżowanym Jezusem, by zapragnąć Go ujrzeć. Niech to pragnienie rozszerzy nasze serca, aby głębiej wybrzmiała w nich adoracja ukrzyżowanego, gdy kapłan ukaże go nam w Wielki Piątek, wywyższonego na krzyżu, wywyższonego na krzyżu, ale dla naszego zbawienia. Amen. Złóżmy wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Wszego jednorodzonego, który od Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca.
Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Jezusowi Chrystusowi, który dla nas umarł i zmartwychwstał, aby zapewnić nam życie wieczne, powierzmy nasze prośby. Módlmy się za papieża Franciszka, biskupów, prezbiterów i diakonów, aby z poświęceniem spełniali służbę Bożą. Ciebie prosimy. Módlmy się za rządzących w naszej Ojczyźnie, aby zabiegali o prawdziwe dobro wszystkich obywateli. Ciebie prosimy. Módlmy się za katechumenów, aby otworzyli się na zbawienne owoce, które pragnie ofiarować im Chrystus. Ciebie prosimy. Módlmy się za młodzież, aby nie bała się przyznawać do Chrystusa i potrafiła Go naśladować w służbie Bożej. Ciebie prosimy. Módlmy się za rekolekcjonistów, spowiedników i tych wszystkich, którzy korzystają z wielkopostnych rekolekcji, aby owocem tych ćwiczeń było osobiste nawrócenie, było wzgardzenie swoim grzechem i oddanie się wszechmocy i opatrzności Bożej. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych członków naszej wspólnoty, nasz, z naszej parafii, z naszych rodzin, za świętej pamięci Jana Zawadzkiego, którego wspominamy pół roku po jego śmierci. Polecamy miłosierdziu Bożemu, aby on i nasi bliscy zmarli mogli się cieszyć oglądaniem oblicza Bożego w niebie. Ciebie prosimy. Módlmy się za nas samych, aby uczestnictwo w ofierze Jezusa dawało nam siły do owocnego życia wiarą. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, Ty zapraszasz nas do służenia sobie nawzajem. Wysłuchaj modlitw, które do Ciebie zanosimy i przyjdź nam z pomocą w naszych słabościach, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.